Nie ukrywaj emocji. Cieszysz się życiem i to widać na twojej twarzy. Hej, Rozalka, pospiesz się! Ulep dłoń z piankoliny. Wciśnij małe szminki w palce. Zrób emoji znaku pokoju. Dodaj cienie. Zrób zatyczki z piankoliny do szminek, żeby współgrały z palcami. Niech piankolina zaschnie. O, niechcący złamałam palec. A chwilę, nie jest źle. Użyję dwóch szminek na raz. Efekt ombre jest świetny do selfie. Chcesz fajne zdjęcie w plenerze? Wiem, jak uzupełnić kadr. Małe, brązowe emoji. Owiń mały okrągły pojemnik modeliną. Przyklej spiralę z modeliny na górze. Zrób usta i oczy z czarnymi źrenicami z białej modeliny. Zrób nacięcie przy zakrętce. Upiecz zgodnie z instrukcją. Dodaj czerwony brokat do makijażu do aloesowego balsamu do ust. Stop w kuchence mikrofalowej i wlej do pojemniczka. Zostaw, żeby balsam zastygł. Mały brązowy prezent we włosach. Ale kreatywnie. Ups! Mam coś paskudnego we włosach. Spokojnie. To tylko balsam do ust w nietypowym pojemniku. Rozalko, co się stało? Jesteś blada jak duch. Potrzebujesz cieni do powiek. Mój duszek z cieniami będzie idealny. Odrysuj emoji duszka na białym papierze piankowym. Wytnij. Wytnij oczy i usta z czarnego papieru piankowego i czerwony język. Sklej kawałki razem.
Pokryj wieczko palety cieni czarną farbą akrylową. I przymocuj duszka. Nałóżmy makijaż. No, już nie jesteś blada jak duch. Teraz widać, że Rozalka jest człowiekiem. Chcę udostępnić fajne selfie. A może tylko emoji? Albo jedno i drugie. Namaluj okrąg na twarzy żółtym markerem do twarzy. Pokoloruj okrąg farbą do twarzy. Zrób gładkie przejścia między kolorami. Dodaj brwi czarną farbą do twarzy. Podkreśl oczy. Uśmiechaj się, żeby emoji wyglądało naturalnie. Namaluj niebieskie łzy na policzkach. A teraz zaskoczę moją przyjaciółkę. Spójrz! Wow, to najfajniejszy makijaż, jaki widziałam. Trzeba natychmiast pokazać go w naszej relacji. Żadnych słów, tylko emocje. Moja przyjaciółka szykuje się na imprezę. Tyle ubrań, a nie ma się w co ubrać. I nie ma jeszcze torebki, która będzie pasować. Rozalka ma złowrogą kosmetyczkę na właśnie taki wypadek. Narysuj okrąg na fioletowym filcu. Wytnij dwa elementy. Odrysuj zamek na pasku filcu. Wytnij otwór i przyklej zamek. Przymocuj element między okręgami. Zrób też brzegi z paska filcu. Połącz okręgi, żeby zrobić kosmetyczkę. Na górze przyklej filcowe rogi. Dodaj twarz złowrogiego emoji z czarnego filcu i włóż kosmetyki. Ta kosmetyczka podkreśli twój nastrój. Niesamowite! To daje jasną wiadomość. Nie zadzieraj ze mną. Ale nadal nie mam się w co ubrać. Czemu jesteś smutna? Tak nie może być. Mam pędzel do makijażu, który poprawi twój humor i makijaż. Załóż styropianowe piłeczki na słomkę koktajlową.
Przyklej pędzle bez rączek na zewnętrznych piłkach. Pomaluj piłki żółtą farbą akrylową. Narysuj różne emoji. To magiczny pędzel. Sprawia, że twoja cera wygląda lepiej i poprawia nastrój. Które emoji namalujesz na swojej twarzy? Moja przyjaciółka zamienia się w SMS-ującego robota. Jej twarz nie ma emocji. Ale mam lekarstwo, które pomoże. To emoji EOS. Wyjmij balsam EOS z pojemnika i podgrzej w kuchence mikrofalowej. Włóż siatkę do zakrętki. Dodaj złotego barwnika spożywczego do roztopionego balsamu do ust. I wlej do pojemniczka. Włóż do lodówki. Wyżłób emoji z wystawionym językiem na gotowym EOSie. Roztop trochę balsamu z czarnym barwnikiem spożywczym. Wypełnij oczy i usta, używając wykałaczki. Pokoloruj język czerwonym balsamem do ust. Tylko odrobina mojego EOSowego lekarstwa, a jej emocje wracają. Mój EOS emoji zawsze pomaga. Rosalka jest w trybie ciągłego gadania. Jak ją zatrzymać? Spróbuję jakiegoś interesującego face artu na zamkniętej buzi. Bądź cicho i zaufaj mi. Nałóż zieloną farbę do twarzy dookoła ust. Podkreśl obrys ciemniejszym odcieniem, zrób gładkie przejście. Dodaj białe cienie nad górną wargą, używając gąbki. Namaluj oczy kosmity z białymi źrenicami nad górną wargą. Dodaj małe usta pod dolną wargą. Emoji kosmita wygląda tak realistycznie. To ważne, żeby nie otwierać ust, dopóki nie wyschnie. Spokojnie. I trzymaj się.
Moja przyjaciółka idzie na randkę i jest bardzo zdenerwowana. Puder emoji ją uspokoi. Odtłuść wieczko pudełka pudru, pokryj białym podkładem. Pomaluj zieloną farbą akrylową. Zrób efekt przejścia białą farbą. Zrób emoji chorej buźki. Dodaj żółte policzki. Wytnij koło z papieru piankowego. Wytnij elementy uśmiechniętego emoji z kolorowego papieru piankowego. Przyklej twarz do żółtej podstawy i przyklej emoji do gąbki do pudru. Emocje szybko się zmieniają z naszym pudrem, bo randka to nie powód, żeby być smutnym. Nałóż makijaż i ruszaj. Jestem spóźniona. Twarz mi się poci. Ale mam chusteczki do osuszania. Wydrukuj lustrzane odbicia emoji z tańcem na papierze samoprzylepnym. Wytnij je, przymocuj do tektury i wytnij. Przyklej kawałki gumki do spodu w kształcie spódnicy. Górne części sklej razem. Zwiń papierki do osuszania i wciśnij pod gumki. Teraz moja twarz jest idealna. Jestem gotowa, by się bawić. Podobały Ci się nasze urodowe emoji? Napisz w komentarzu, których kosmetyków i emoji używasz najczęściej. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych pomysłów na emoji od Troom Troom.